Cześć, tu MacGuffin. Bilioner udaje niepełnosprawnego, aby przetestować miłość żony. Dzisiaj pokażę wam włoski film komediowy z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pod tytułem I Run to You. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. Film zaczyna się od Johnny'ego, udanego i niezwykle uroczego biznesmena, idącego na poranny bieg. Chociaż wygląda na wyrafinowaną osobę, tak naprawdę jest kobieciarzem. Udaje różne postacie, aby umówić się z kobietami, zazwyczaj młodszymi od niego. Później tego dnia w Country Club jego przyjaciel Fabio mówi wszystkim, jak Johnny użył trzech fałszywych tożsamości w ciągu jednego tygodnia, tylko po to, aby spotkać kobiety. Dla żartów Johnny mówi, że może jego żona też chce się z nim umawiać. Później stołuje się ze swoim przyjacielem Dario, który jest również jego lekarzem. Dario pyta, czy całe to polowanie na kobiety pod przykrywką fałszywych tożsamości nie jest męczące. Sugeruje swojemu przyjacielowi, żeby osiedlił się z jedną dojrzałą kobietą, przypominając mu, że ma prawie pięćdziesiąt lat. W tym momencie dzwoni telefon. Gianni mówi, że chodzi o jego mamę. Dario jest zachwycony, mając nadzieję, że się pogodzili. Jednak jego przyjaciel dosadnie oświadcza, że jego matka nie żyje. Po zakończeniu obiadu Johnny spieszy na cmentarz, ale gubi się w filipińskiej procesji, myląc ją z ceremonią pogrzebową swojej matki. Mówi szybkie fałszywe przeprosiny do rodziny, zanim znajduje właściwe miejsce. Na pogrzebie jego bliźniak daje poruszające pożegnanie, ale Gianni pomija swoją przemowę, wyjaśniając swoje spóźnienie na ceremonię. Używa szerokich gestów, odnosząc się do filipińskich ludzi, którzy zazwyczaj pracują jako służące. To ujawnia, że jest także trochę rasistą. Po zakończeniu ceremonii brat Johnny'ego daje mu klucze do domu ich matki. W środku zdjęcia rodzinne poruszają go lekko. Gdy siada na jej wózku inwalidzkim, wkrótce włącza stary radioodtwarzacz i zaczyna szaleć do piosenki. Kiedy młoda piękność w imieniu Alessia podkrada się do środka, przeraża go. Alessia to nowa sąsiadka. Wyjaśnia, że kiedyś pomagała niepełnosprawnym w domu opieki. Widząc go na wózku inwalidzkim, oferuje mu pomoc jako wolontariuszka, jeśli czegoś będzie potrzebować. Johnny, będący zawziętym graczem, natychmiast zaczyna udawać niepełnosprawność. Następnego dnia w pracy widzimy jego bezlitosną stronę biznesmena. Gdy rozprawia się z zespołem podczas spotkania, przypomina im, że jego firma obuwnicza High Speed sprzedaje styl życia, a nie tylko buty. Nowa stażystka Julia proponuje zdywersyfikowanie marketingu z udziałem sportowców paraolimpijskich, aby nawiązać kontakt z klientami niepełnosprawnymi. W odpowiedzi Johnny wyśmiewa się i mówi, że jego klienci to influencerzy z Instagrama, a nie niepełnosprawni, którzy ledwie używają jednej pary butów przez całe życie. Próbując pozostawić przykład, zwalnia Julię z pracy na miejscu. Po zakończeniu spotkania Johnny bierze torbę ze starymi ubraniami od swojej asystentki Luciany i spieszy się z powrotem do domu swojej zmarłej matki. Udając niepełnosprawność, wymusza na Alessi przyjęcie propozycji kawy w jego kuchni, podsłuchując ją podczas rozmowy przy kawie. John dowiaduje się, że bardziej niż poważne związki Alessia ceni sobie życie singielki. Powoli zaczyna zdawać sobie sprawę, że jest zainteresowana otwartymi, zdrowymi i zamożnymi mężczyznami. Jego cała gra w środkową klasę niepełnosprawnych zaczyna mu szkodzić. Właśnie gdy Alessia opuszcza go po kawie, Johnny widzi, jak jego szansa wymyka się mu z rąk. Woła i ujawnia się jako właściciel High Speed ze sto czterdziestoma ośmioma sklepami w całej Europie i ogromną willą.
Alessia, lekko zdziwiona, natychmiast zmienia ton i zaprasza go do swojego domu wiejskiego na obiad w następną niedzielę. W niedzielę przyjeżdża pod podany adres, ale postanawia zaparkować daleko. Widząc zbierające się chmury, zakłada płaszcz przeciwdeszczowy i z wielkimi trudnościami toczy się na wózku do domu. W środku spotyka rodzinę Alessii i jej babcię, która korzysta z tlenu jej brata i rodziców. Następnie siostra Alessii, Chiara, przyjeżdża samochodem. Skupia się na jej urodzie, ale potem widzi, że również korzysta z wózka inwalidzkiego. Wreszcie rozumie, dlaczego Alessia go zaprosiła. Żeby zaaranżować mu randkę z jej niepełnosprawną siostrą, a nie sobą. Po obiedzie rozmawiają na zewnątrz. Mówi mu, że uwielbia uprawiać sporty i jest zawodową skrzypaczką. Niezainteresowany, próbując być grzeczny, tylko kiwa głową, nie dając nic z własnej strony. Kiedy Gianni wraca do Rzymu, opowiada swoim przyjacielom o Chiarze. Jego przyjaciel lekarz Dario pyta o jej osobowość. Podczas gdy inni pytają, czy jest atrakcyjna, przyznaje, że jest piękna, a nie interesują go dziewczyny niepełnosprawne. W miarę trwania rozmowy jego przyjaciel Fabio stawia mu wyzwanie, aby się z nią przespał, a Gianni przyjmuje to z zarozumiałym uśmiechem. Tymczasem Alessia odwiedza dom matki Johnny'ego, chcąc zwrócić mu płaszcz przeciwdeszczowy, ale spotyka się z jego bratem, który nie wie o kłamstwie Gianniego. Opowiada mu o pracy charytatywnej brata w Botswanie i współczuje mu z powodu niepełnosprawności. Brat Johnny'ego jest zaskoczony, ale nadal bierze udział w udawanej grze. Dowiadując się tego wszystkiego później, konfrontuje brata z kłamstwem, prosząc go, aby nie schodził na tak niski poziom. Jednak Johnny po prostu odbija temat, żartując z jego łysiny. Następnego dnia przed wyjściem do pracy zostawia wiadomość głosową dla Chiary, zapraszając ją na sobotę. Ku jego zdziwieniu Chiara odwiedza go tego samego ranka w jego biurze. Zorientowany, że nie ma wózka inwalidzkiego w biurze, niezręcznie siada na biurku. Chiara informuje go, że nie może przyjść w sobotę, ale przedłuża to zaproszenie na oglądanie jej turnieju tenisowego dla osób niepełnosprawnych. W późniejszym ciągu dnia, próbując jej imponować, zmyśla historię o wsparciu swojej firmy dla sportowców niepełnosprawnych. Po południu Johnny na wózku inwalidzkim ogląda Chiarę grającą trudny mecz tenisowy i jest naprawdę pod wrażeniem. Po meczu zaprasza go na obiad razem z jej niepełnosprawnymi przyjaciółmi. Jednak obiad nie przebiega tak, jakby tego oczekiwał. Ciągle bombardowany pytaniami o swoją niepełnosprawność od jej przyjaciół, czuje się przytłoczony, nawet ma koszmary tej nocy. W następnej scenie John leci do Turynu, gdzie Chiara występuje ze swoim zespołem. Kupuje elektryczny wózek inwalidzki od lokalnego mieszkańca i zajmuje miejsce na balkonie w teatrze. Po raz pierwszy w życiu jest prawdziwie poruszony muzyką klasyczną. Po koncercie zaskakuje Chiarę, która pyta, dlaczego jest w Turynie. Kłamie, mówiąc, że był w okolicy z powodu pracy i wpadł tu przypadkowo. Oboje udają się do ekskluzywnej restauracji. Podczas kolacji Gianni próbuje wyznać, że skłamał jej co do swojej niepełnosprawności, ale w ostatniej chwili zmienia temat, mówiąc, że skłamał co do bycia w okolicy. Przyznaje, że przyszedł tu tylko, aby ją zdobyć. Jednak jego niezręczność z elektrycznym wózkiem jest oczywista dla każdego, gdy ciągle uderza w stół podczas rozmowy. Po kolacji Chiara zabiera go do swojego hotelu, gdzie się całują, ale zatrzymuje sprawę przed dalszymi krokami, co rozczarowuje naszego bohatera. Po powrocie z Turynu Johnny pyta Dario, czy paraplegicy mają erekcję.
Już przewidując, dokąd zmierza rozmowa, Daria wyjaśnia, że tak, ale dla Chiary przyjemność zależy od tego, gdzie jest jej uszkodzenie rdzenia kręgowego. Następnie sugeruje Gianniemu, aby zapomniał o łóżku, przypominając mu, że ma czterdzieści dziewięć lat, a nie jest nastolatkiem. Jednak jego przyjaciel lekceważąco to odrzuca. W następnej scenie John zaprasza Chiarę na kolację następnego dnia, przed przyjazdem, aby odebrać dziewczynę, którą poznał podczas porannego biegu. Z drugiej strony Chiara rozmawia serdecznie ze swoją siostrą, gdy obie dzielą papierosa. Wyjawia, jak bardzo cieszy ją, że Gianni widzi ją jako całą kobietę, a nie tylko współczuje jej. Następnego dnia Chiara odwiedza ogromny dom Johnny'ego. Łatwo porusza się po meblach, podczas gdy Gianni ciągle uderza w różne przedmioty na wózku. Przy kolacji pyta, jak doszło do paraliżu jego stóp. Johnny wymyśla fałszywą historię, mówiąc, że miał podobny wypadek do aktora Supermana, Christophera Reevesa. Jednak Chiara poprawia go, mówiąc, że Christopher Reeves był sparaliżowany od szyi w dół. Chcąc uratować sytuację, Gianni mówi, że spadł z kucyka, co bawi Chiarę. Ostrożnie dzieli się potem swoją własną historią o strasznym wypadku samochodowym. Jej pasażer złamał tylko obojczyk, a jej skrzypce na następnym siedzeniu nawet się nie porysowały, ale w okrutnym zakręcie losu straciła czucie w nogach. Starając się poprawić ponurą atmosferę, Gianni odsłania swoją wielką niespodziankę. Podaje jej gumowy makaron i prosi, aby założyła go wokół klatki piersiowej. Następnie naciska przycisk, a woda zalewa jadalnię, unosząc ich do poziomu klatki piersiowej. Podtrzymywani przez gumowy makaron, unoszą się bezwładnie w wodzie. W chwili namiętności oboje się całują i zbliżają się do siebie, jednak gdy woda schnie, Chiara informuje Gianniego, że nie czuje nic poniżej swoich nóg. Widocznie poruszony, ale zdziwiony Gianni mówi jej, że on również poczuł to tylko w swoim czole. Kiedy zasypia szybko, robi sobie zdjęcie z nią, aby się pochwalić przyjaciołom. Następnego dnia Gianni pokazuje swoim przyjaciołom zdjęcie, wygrywając swój zakład z Fabio. Jednak ukrywa fakt, że Chiara nie czuje niczego. Później tego samego wieczoru widzimy żonę Fabio w domu Gianniego. Jest w swojej koszuli nocnej i przypadkowo rozbija kieliszek do wina. Żartobliwie mówi, że jest niezdarna jako osoba niepełnosprawna, co oburza Gianniego. Nie ujawniając powodu, każe jej się ubrać i wyjść. Dni mijają bez kontaktu między Giannim a Chiarą, ale stopniowo zaczynamy dostrzegać zmiany w jego spojrzeniu na życie. Prosi Lucianę, aby przypomniała sobie stażystkę, która zaproponowała rozszerzenie marketingu firmy obuwniczej dla sportowców niepełnosprawnych. Następnego dnia podczas porannego biegu dzwoni do Chiary i prosi o umówienie się na spotkanie, mówiąc, że ma ważne wyznanie. Potem udaje się do jej domu, Chiara zabiera go do swojego pokoju i prosi, aby poczekał, aż skończy ćwiczyć na skrzypcach. Po raz pierwszy od ich spotkania widzi zdjęcia, na których jeszcze mogła używać obu nóg. Obciążony kłamstwem wstaje, ale siada, zanim zdążyła się obejrzeć. Zauważając, że Gianni jest mniej nerwowy niż zwykle, Chiara mówi, że coraz lepiej radzi sobie z wózkiem. Całują się, ona pyta go o jego wyznanie, jednak nie ma odwagi, by to zrobić, więc szybko zmienia temat. Następnie dzielą się nerwowym śmiechem, gdy wspomina, jak jej były chłopak ją porzucił po wypadku. Z ciężkim sercem Chiara wyznaje, że kłamstwo i oszustwo bolą ją bardziej niż jej urazy. Słysząc to, Gianni przeraża się, więc postanawia na razie zachować swój sekret dla siebie. Chiara prosi go następnie o przedstawienie jej swoim przyjaciołom. W rezultacie zmusza Darię i Lucianę, aby przyszli na kolację razem z nimi. Po drodze Dario sugeruje, że może być zakochany i nalega, aby wyznał i zakończył ten fałsz. Ponadto grozi, jeśli Gianni nie wyzna, to on lub Luciana to zrobią.
Później podczas kolacji Dario nalega, aby przyjaciel ujawnił prawdę. Widząc, jak się waha, postanawia zrobić to sam, kiedy nagle Gianni wylewa zupę na swój garnitur i prosi go, aby poszedł do łazienki. W łazience Dario mówi Johnemu, że musi wyznać, bo to kłamstwo poszło już za daleko, ale ich rozmowę przerywa pracownik restauracji. Pospiesznie Gianni udaje, że korzysta z toalety, aby ukryć fakt, że może chodzić. Całą noc udaje, że jest sparaliżowany, a prawda pozostaje wciąż ukryta. Brat Johnnego odwiedza Alessię z kwiatami i ujawnia jej kłamstwa. Rozgniewana oszustwem maszeruje do Gianniego i uderza go. Następnie daje mu dwudniowe ultimatum, aby powiedział Chiarze całkowitą prawdę. Później nasz bohater odwiedza swojego oddalonego ojca, który okazuje się być również kobieciarzem. Jednak podczas szczerej rozmowy z synem wyraża jasne żale z powodu bycia złym mężem. Następnie nalega na Gianniego, aby nie popełniał tych samych błędów i wyznał jej prawdę. Jednak ten obawia się, że ją straci, jeśli prawda wyjdzie na jaw. Jest oczywiste to, że zakochał się w niej. Ich rozmowę przerywa ogłoszenie o wycieczce do Lourdes, słynnego katolickiego miejsca we Francji, którego woda święcona rzekomo ma uzdrawiające moce. To daje ojcu i synowi szaloną myśl. Gianni zabierze Chiarę do Lourdes. Będzie udawał, że woda wyleczyła jego fałszywą niepełnosprawność i odzyska ją. Z drugiej strony Alessia delikatnie mówi swojej siostrze, że Gianni może nie być dla niej najlepszym wyborem. Jednak ich rozmowę przerywa telefon od Gianniego, który prosi ją, aby poszła z nim do Lourdes. Zdziwiona Alessia pyta swoją siostrę, dlaczego w ogóle mieliby jechać do Lourdes. Chiara odpowiada, że może Gianni chce, aby stało się coś cudownego. Zmęczona ukrywaniem prawdy z szokiem wyjawia, że wie, że potrafi chodzić. Jako osoba korzystająca z wózka inwalidzkiego od razu zauważyła jego niezdarność. Chiara wyznaje, że pozwoliła kłamstwu trwać, bo dobrze było być kochanym, nawet jeśli było to budowane na kłamstwie. W następnej scenie grupa dociera do sanktuarium Notre Dame Lourdes, gdzie wita ich ojciec Walter, który okazuje się być również Włochem. Prosi Gianniego, aby spotkał się z nim sam na sam w katedrze. Kiedy nasz bohater tam idzie, ojciec Walter mówi mu, że wie, że nie jest sparaliżowany. Nie czekając na wyjaśnienia, ostrzega Johnnego, aby nie wstawał przed wszystkimi, mówiąc, że może dawać to ludziom fałszywą nadzieję i skłonić ich do wierzenia w cuda. Wkrótce potem Gianni wychodzi z katedry, kontynuując swoje fałszywe akty. Tymczasem Chiara błądzi na środku drogi, nieświadoma, że nadchodzi ciężarówka. Gdy Gianni to zauważa, wstaje na nogi i wyciąga ją z niebezpieczeństwa. Choć wstrząśnięta, udaje, że to naprawdę cud, że potrafi chodzić. Następnie wsiada do autobusu i opuszcza miejsce, płacząc. Z powrotem w Rzymie, świat Johnnego zaczyna się rozpadać kawałek po kawałku. W klubie Fabio, świadomy romansu swojej żony, staje mu naprzeciw. Sprawy stają się jeszcze gorsze, gdyż Luciana również składa wypowiedzenie. Szukając ukojenia Johnny, odwiedza grób swojej matki i wyznaje jej miłość po raz pierwszy w swoim życiu. Następnie ponownie zatrudnia Julię i powierza jej odpowiedzialność za uruchomienie nowej kampanii reklamowej, tej, którą zaproponowała, przedstawiając sportowców niepełnosprawnych. Zdesperowany, aby zobaczyć Chiarę, Johnny pędzi do domu rodziców, gdzie staje mu naprzeciw babcia Chiary. Wylewa swoje uczucia, tłumacząc, dlaczego Chiara nie odzwania. Jednak stara kobieta ripostuje, że Chiara jest zbyt mądra, aby dać się zwieść jego typowi, dokładnie wiedząc, czego tacy mężczyźni jak on pragną.
Gianni mówi wtedy, że ma pięćdziesiąt lat, jest fizycznie sprawny jak na swój wiek, ale umysłowo jest wrakiem. Następnie wyznaje miłość do Chiary i obiecuje, że będzie lepszym człowiekiem. Przypadkowo łamiąc w trakcie swojego namiętnego wybuchu wazę, słysząc to, starsza kobieta wyjawia, że Chiara jedzie autobusem do teatru Manzoni w Spoleto. Podaje mu trasę i godziny, dodając, że może ją dogonić w Narni, jeśli się pospieszy, ale zanim wychodzi, ostrzega go, że jeśli jeszcze raz zrani Chiarę, nie zawaha się uczynić go niepełnosprawnym naprawdę. Na szczęście udaje mu się dogonić autobus przed czasem, jednak Chiara, nie chcąc się od razu złagodzić, zauważy, że nie potrzebuje czegoś współczucia. Następnie całkowicie ignoruje jego błagania i prosi kierowcę autobusu, aby ruszył dalej. W następnej scenie widzimy Gianniego z powrotem w Rzymie, biegnącego z całym ciężarem winy. Odmawia zatrzymania się, dopóki jego puls nie stanie się zbyt szybki, a ostatecznie pada na kolana. Ku jego zaskoczeniu wita go Chiara na wózku inwalidzkim. Gdy pyta, co robi w Rzymie, złośliwie naśladuje jego wcześniejszą odpowiedź i mówi, że akurat przechodziła i przypadkiem szukała tras biegowych w Rzymie. Wybierając opcję zapomnienia o przeszłości, obejmuje go i zabiera na kolanach. W ostatniej scenie widzimy Gianniego, jego brata oraz rodzinę Chiary, świętujących razem jego pięćdziesiąte urodziny. Napisy końcowe pojawiają się, gdy Gianni trzyma ją w ramionach i tańczy wolno. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.